Witamy serdecznie przy naszej nowej ofercie. Chcemy Wam dzisiaj zaprezentować budynki, które są za mną, miejscowości Wyrzysk. Jest to województwo wielkopolskie, powiat pilski. No i witamy w Wyrzysku.
I am stronger. Leave it all behind. I don't need nothing to distract me.
Żeby przybliżyć Wam lokalizację, gdzie jesteśmy umiejscowieni, to w prawą stronę skręcamy do Bydgoszczy, mamy tam około 50 km i prowadzi tam węzeł drogi S10. Natomiast w lewo skręcamy na Piłę i mamy około 37 km, więc jesteśmy w centralnej części pomiędzy tymi miastami.
Just watch me do.
Nieruchomości położone są na działce o powierzchni 3038 m2, które widzicie za moimi plecami. Znajduje się tutaj tak samo droga dojazdowa, która jest asfaltowa, a posesja wypełniona jest kostką podbrukową.
Oh, just watch me do this.
Możemy tutaj wyróżnić budynki produkcyjno-magazynowe, które znajdują się za moimi plecami, oraz administracyjno-socjalne, gdzie będziemy mogli nadzorować całym tym obiektem.
Keep up with me, and if we're side by side, they'll never even be ready. There ain't no telling what will happen next.
Znajdujemy się teraz w najstarszej części tego obiektu. Wybudowany został w 1956 roku, a generalny remont przeszedł w latach 2000. Mamy łącznie około 214 m2. Są tutaj pomieszczenia produkcyjne oraz kotłownia. Teraz znajdujemy się w części socjalno-biurowej. Tutaj mamy powierzchnię ponad 540 m2, gdzie znajdują się pomieszczenia typowo biurowe, ale również szatnie, WC, również z prysznicami. Weszliśmy tutaj ze starszego budynku do nowszej części. Ona powstała w 2006 roku i jesteśmy tutaj na części produkcyjno-magazynowej. Za moimi plecami znajduje się jeden z wjazdów dla cięższych sprzętów, a po lewej części dalej część produkcyjna i tutaj po prawej część magazynowa. Łącznie na parterze mamy prawie 960 m2. Płynnie przeszliśmy teraz z części produkcyjnej do typowo części magazynowej. W tym pomieszczeniu i w kolejnym właśnie możemy zmagazynować swoje produkty. W jaki sposób można wykorzystać tą przestrzeń? Myślę, że takie firmy jak usługowe, przemysłowe czy na przykład transportowe jak najbardziej będą mogły się odnaleźć w tym miejscu.
Teren dookoła jest ogrodzony i oświetlony i mamy tutaj uzbrojenie w postaci sieci kanalizacyjnej, wodnej oraz energia elektryczna. W środku w hali znajduje się również siła. A więc podsumowując naszą przechadzkę po tej nieruchomości, powierzchnia 1724 m2, nieruchomość położona w Wyrzysku, ulica Bydgoska 5D. Jeżeli chciałbyś więcej informacji, zapraszam Cię do kontaktu. Remax NaTropie, Tymoteusz Lesiak.